Piotr Jacoń związany jest z T V N od wielu lat. Kilka miesięcy temu w mediach głośno było o jego wywiadzie, którego udzielił magazynowi Replika. Dziennikarz opowiedział o swojej córce Wiktorii, która jest osobą transpłciową. Dziennikarz opowiedział też, jak wyglądał moment, gdy syn zrobił przed nimi coming out i usłyszał od dziecka, że nie czuje się mężczyzną. Ostatnio całą rodziną musieli stanąć przed sądem. Zgodnie z polskim prawem dziecko musi pozwać swoich rodziców i dowieść, że podczas narodzin dokonali nieprawidłowej oceny i przypisali potomkowi płeć niezgodną z jego wewnętrznymi odczuciami. Reklama. O tym, jak absurdalne w tej kwestii jest polskie prawo, Jacoń opowiedział właśnie w rozmowie z Wirtualną Polską. Sama rozprawa miała dramatyczny wręcz przebieg. Córka została oddzielona od rodziców, a w pewnym momencie emocje były tak ogromne, że zalała się łzami. Dziennikarz dodał, że boi się o przyszłość swojego dziecka w naszym kraju. Państwo osób transpłciowych właściwie nie dostrzega, co sprawia, że systemowo staje się dla nich państwem opresyjnym. Narodowy Fundusz Zdrowia nie dostrzega osób trans, a przecież one całe życie są skazane na terapię hormonalną, dodał. Rodzinny dramat skłonił dziennikarza do napisania książki o osobach transpłciowych w Polsce. Premiera odbyła się kilka dni temu. Zobacz także. Szok, ile pieniędzy straci Barbara Kurdej-Szatan. Przerażające słowa Jackowskiego. To stanie się w Boże Narodzenie. Anna Dereszowska pokazała dziecko. Zdjęcie mówi samo za